Mimo wakacji w gminie Śrem trwają przygotowania do rozpoczęcia nowych inwestycji, jak i finał tych realizowanych od kilku miesięcy. Otwarta została już sala sportowa przy szkole podstawowej w Pyszącej. Wkrótce to samo czeka obiekt przy Śremskiej Czwórce. Urzędnicy czekają na odbiory. Realizacja obu budowli kosztowała niemal dwanaście milionów złotych, z czego dziesięć i pół pochodziło ze środków Polskiego Ładu. Podobnie zresztą jak budowa ulicy Brylantowej w Zbrudzewie, która również jest na ukończeniu.
W ramach robót dodatkowych wykonamy odwodnienie ulicy Ametystowej i ulicy Brylantowej. Tam zbierało się przez te ostatnie lata dosyć sporo wody. Rzędne pozwalają na to, żeby wykonać drenaż i w sposób naturalny tą wodę spuścić do wykonywanego rowu. Kolejna inwestycja, budowa ulicy Kantora. Tutaj jesteśmy po przetargu, prace rozpoczną się w lipcu, czyli w najbliższych dniach. Wartość inwestycji to niecałe siedemset dziewięćdziesiąt tysięcy złotych brutto. Przetarg wygrała firma Kompleks Brud Robert Kociałkowski, czyli w okolicach Helenek robimy taki łącznik, żeby też upłynnić ruch dla pojazdów samochodowych.
Ratusz jest też na dobrej drodze do wykonania ulicy Żurawiej.
Będziemy budowali drogę w kierunku szpitala, czyli ulicy Chełmońskiego. No, też ma to na celu jakby rozładowanie korków na tej krzyżówce Aleja Solidarności, Grottgera, no tak aby upłynnić ten ruch. No mamy nadzieję, że większa, po wybudowaniu drogi większa część y, mieszkańców wybierze y, jakby ten wyjazd w ulicy Chełmońskiego, no i że ta krzyżówka przy Biedronce nam się po prostu rozkorkuje.
Gmina otrzymała grant w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych na budowę ścieżek rowerowych wzdłuż ulicy Piłsudskiego i Szkolnej. W trakcie postępowania przetargowego są prace związane z rozbudową oświetlenia. Nowe lampy powstaną w Pyszącej, Psarskim i Grzymysławiu. W ostatnim czasie powstaje projekt przebudowy gminnego odcinka ulicy Grunwaldzkiej.
Decyzja o przygotowaniu projektu wynika z tego względu, że wskazana droga ma bardzo dużą szansę na uzyskanie dofinansowania z Funduszu Dróg u pani wojewody, dlatego że no, spiera, spełnia wiele kryteriów punktowych, między innymi łączy się z drogą wyższej kategorii, czyli z drogą wojewódzką. Mamy tutaj jednostkę oświatową, szkołę katolicką, mamy przychodnie zdrowia, mamy podmioty gospodarcze, więc planujemy budowę drogi, taki projekt przygotowujemy z budową miejsc parkingowych oraz ścieżką pieszo-rowerową. Ma to na celu też jakby wybudowanie tej ścieżki pieszo-rowerowej do samego końca ulicy Grunwaldzkiej, dlatego że tam nasza spółka gminna P G K ma grunt, no i planujemy tam budowę nowej siedziby P G K, dlatego że tutaj na tej starej siedzibie no trochę już brakuje miejsca.
Jeśli samorząd otrzyma grant, realizacja inwestycji zostanie zapisana w przyszłorocznym budżecie.